Ja idę się utopić.
Siema, widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Fall Guysów. Nie? Fall Guysy? Nie. Human Fall Flata, o.
<laughs>
<laughs> Jest z nami traktor.
Co za debil z ciebie.
O. Chciałeś coś powiedzieć, że coś z Kononem teraz odpierdala.
No kurwa, co ten, dostaje prezenty od widzów i na przykład ktoś mu gówno w słoiku przydał.
<laughs> A, no ale to przecież to, to, to ciągle tak było. W którą stronę my mamy napierdalać?
No chyba przed siebie.
<laughs> O kurwa mać. Ale to będzie trudne. <laughs>
Nie no, kręć dookoła.
No kręcę dookoła.
<laughs> Kurwa, czekaj.
Tyle, no jedziemy, jedziemy, patrz.
Ale czekaj, bo ja chyba do tyłu nas pedałuję. A ty, bo to też trzeba tym!
O, jest checkpoincik, checkpoincik jest, checkpoincik jest, morda.
Stary, patrz! Ja już kurwa wiem jak. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Patrz, bo to trzeba, jak się złapiesz, do gór...
No.
Kurwa. Bo się łódki złapałem. Robisz do góry, wkładasz do wody i wtedy idziesz przed siebie.
Dobra, idę nas ten wypchnąć.
Czekaj, bo trzeba to odepchnąć. Dobra, trzeba tym sterować teraz.
Nie, jeszcze trzeba trochę bardziej wypchnąć.
Dobra. O teraz, patrz.
Ale ty, ale ty, morda, morda, ale ja jestem pod łódką.
Tylko nie w tą stronę. <laughs>
Zobacz.
Czekaj, bo się rozbijemy zaraz. <laughs>
No zobacz, kurwa, gdzie ja jestem, no.
Dobra, idę po ciebie.
Jestem pod łódką. O.
Idę po ciebie.
O, czekaj.
<laughs>
No już jestem.
Ty, a ty... A, bo ty musisz sterować, stary. Ja to daję, a ty steruj kierunkiem. Dobra, bo trzeba wykręcić.
No próbuję wykręcić, tylko czekaj, bo spadłem z tej łódki. Dobra, czekaj.
<laughs> Ej, dobra, chyba trzeba checkpoint załadować.
A co tu już tutaj kompletnie się zaklinowało to? Czekaj, bo ja kurwa mnie pod łódką wzięła.
No... Wygląda, jakbyśmy mieli nie wypłynąć.
Da radę, da radę, da radę. Patrz.
Dobra, ja ciągnę za maszt.
No kurwa, weź ciągnij też z drugiej strony.
Tylko czekaj, bo ja muszę ten, ja muszę ustawić maszt.
Żeby nie ten, żeby nie odpłynęła od razu. Wsiadaj! Bo odpływamy!
Dobra, czekaj, czekaj.
Wsiadaj!
Czekaj, kurwa! Dobra, jestem, jestem, jestem. Dawaj do góry teraz.
No czemu w tamtą stronę <laughs> nas, nas pcha?
<laughs> Czekaj! Ty no nie mogę się kurwa podnieść, weź mnie za główkę. <laughs> To nie my, to nie my.
<laughs>
<laughs>
Ej, bo mi się wydaje, że tu, my tutaj mieliśmy dopłynąć.
Nie, tam dalej, na sto procent, no. Dawaj, kurwa, płyniemy. Czekaj, nie w tę stronę, o, w tę stronę. No dawaj, kurwa, no. Tylko, że musi...
No idę, idę.
<laughs> Ajajaj.
<laughs>
O, ty, jest checkpoincik, ty. To może tutaj trzeba było? Serio?
Ty, tylko ciekawe, że... No tak, no bo masz nas nie, nie chce dać w inną stronę oprócz w tą. Więc wiatr jest w tą, tylko że to tu trzeba iść. Patrz. No nie, tutaj się nie wespniemy po sobie nawet.
<laughs> Nie da rady, nie da rady na pewno.
Nie ma chuja.
Czekaj, to chodźmy się utopmy, zobaczmy, gdzie, te, gdzie nas odrodzi.
Nie, patrz tu, tu, tu. Tu trzeba iść. Patrz, patrz! Patrz, co tutaj mamy.
Aaaa! Ja pierdola. Dobra, ten. Ja idę nas yy, z, ten, z lądu wziąć.
Właśnie też próbuję popchać.
Musisz mi pomóc.
<laughs>
<laughs> Idzie, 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 idzie. Ty, da się odpalić może to, żebyśmy sobie ten... Tak wzięli, o?
No i co? I po piasku będzie ten wiatrak zapierdalał?
<laughs> Tak.
Czy ty wiesz, jak działa taka łódka?
No może w tej grze tak działa ta łódka.
Chodź, bo będzie problem zaraz, że ja nie odjechałem, kurwa.
No nie, nie działa niestety. Weź podejdź pod ten wiatrak. <laughs> Ale ci fiuta wziął. <laughs> Ale ci...
Ricarda!
<laughs> Dobra.
O, patrz, tym to trzeba zrobić.
Spoko.
Czekaj, bo to trzeba i teraz tak. Wrzuć to na łódkę.
Na łódkę? A czy nie lepiej pod łódkę tutaj?
Tak, no jakbyśmy potrzebowali, ale jakbyśmy potrzebowali.
No chodź mi kurwa pomóc. Ty, bo mgła jakaś jest teraz.
No chuj, czekaj. Stawiam to na łódkę, czekaj.
O, ja muszę zobaczyć w ogóle, czy się nagrywa. Nagrywa się dobrze.
A na chuj to pod łódkę?
Żeby się po tym toczyła ta łódka, no.
Nie, zajebisty poziom, po, pomysł, kurwa, debilu.
No zobaczysz, kurwa.
Przecież przesuniemy ją.
No ja w jaki kurwa sposób ją przesuniemy, no. No to chodź tutaj, to zostaw kurwa to, no i przyjdź tutaj, no.
No idzie do przodu. No trzeba to włożyć do łódki. A co jak nam się przyda potem?
No po chuj, to właśnie to nam miało się przydać, żeby tę łódkę wziąć i ten, i...
Ta, spierdalaj.
No na sto procent, no. Jak ty kurwa tę łódkę chcesz przesunąć, co? Bierz te badyle teraz.
Dobra. To musimy je wyjąć stąd.
Ja ci podam je. <laughs> Czekaj.
<laughs>
Czekaj, bo mnie. <laughs>
Trochę się rozjebało. A czekaj, bo ja podłogę próbuję podnieść.
O. Nie dość teraz, nie dość, że teraz zmniejszymy wagę. Już, już. Się ruszam. <laughs> Ty, bo zaraz ten badyl nam wypierdoli. Nie no, kurwa mać, no czemu przypływu nie ma?
<laughs> No przestań skakać!
<laughs>
<laughs>
Kto kurwa zaparkował tu tę łódkę, no?
Czekaj, trzeba to tak zrobić, stary.
<laughs> Ty czekaj, może tutaj trzeba coś, coś zrobić, żeby tutaj ta woda przypłynęła, no. No nie ma chuja, żeby że musielibyśmy się tak pierdolić z tą łódką. Co tu jest? Nie wiem, co tu jest. <laughs> Dobra, dawaj.
Czekaj, obróćmy ją, obróćmy ją.
Dawaj na siłę. Idę ci pomóc.
Stary, obróćmy ją.
Wiem, o co ci chodzi. To może być chyba nasz najlepszy pomysł.
O, bo idzie jakkolwiek.
<laughs> Ty, idzie, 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 idzie. Tylko że trzeba ten, z falą jakoś to zrobić, żeby ten, żeby ta fala tutaj przyszła.
<laughs>
Tylko że, czekaj, bo my tego chyba w reverse nie możemy ten, na wsteczny nie możemy dać.
No dlatego trzeba teraz stąd obrócić, teraz przód obróć. Dobra, wchodź na łódkę. Ja nas odepnę.
Trzymaj ją, trzymaj ją, trzymaj ją!
O!
<laughs> Ja ją mam.
Ty, trzymam ją na brzegu.
Ja też ją trzymam, też ją trzymam.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Wsiadam, czekaj.
Ja ją trzymam.
Dobra.
Odpalaj.
Ty, jedziemy! Czekaj, czekaj, kurwa. Na ten, na morze.
Tylko gdzie? A umiesz to zatrzymać?
<laughs>
<laughs>
Tak.
Puść jej ster.
Tak. Dawaj, kurwa, przez te boje. Kieruj mną, kieruj mną. Kurwa!
<laughs>
Kieruj mną, no. Zaraz znowu nas wypierdoli. No kieruj mną, mów mi czy lewo, czy prawo.
No próbuję!
Mów mi czy lewo, czy prawo po prostu.
Ale gdzie?
Przez boje.
Gdzie my płyniemy? No nie tu na pewno, <laughs> kurwa.
<laughs>
Rozjebiemy się. Dobra, w lewo, w lewo, w lewo. No i wjebałeś się w boje. W lewo. Stop, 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 stop. W lewo. Bo kurwa w prawo skręcasz cały czas. Co ty stąd odpierdalasz z tym? No skręć w lewo!
No kurwa, no skręcam w lewo.
No nie skręca łódka w lewo, tylko w prawo skręcasz cały czas. Złapią inaczej.
No i to teraz w lewo, kurwa. Ty, co ten, można spoza ma... O kurwa, jaki tu boja jest.
Oj, stop, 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 bo się kurwa obracasz. Dobra, odsuń się, patrz.
Dobra, to ty teraz, ja cię teraz będę prowadził. W lewo trochę, prosto już teraz, w lewo, w lewo, w lewo troszkę. Odrobinę w lewo. Jeszcze w lewo. No prosto, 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 prosto. O, teraz w prawo trochę. W prawo!
No kurwa, no stoisz mi się, nie mogę ruszyć.
<laughs> W prawo napierdalaj.
<laughs>
Prosto, czekaj, prosto, prosto. Nie, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, o kurwa.
W lewo.
W lewo. Czekaj, bo my zaraz za mapę wypłyniemy. Dawaj za ten, za koniec mapy napierdalamy. <laughs> O kurwa!
Oj. To ja się trzymam łódki, czekaj. O nie, z łódką spadam.
No nie, no kurwa mać.
Nie!
Ty, ale, ale ten, ale dziwne, że poza mapę jak się wypływa, to ten, to jak, jak się rozpierdala.
Dobra, chodź, obracamy tą łódkę.
Od tyłu na początku ją?
Tylko że chyba w tą stronę najlepiej.
Ale te drewna są po coś potrzebne, no jak one się odradzają, jak ja wypierdoliłem je.
Wyjebane w nie.
<laughs> Dobra, teraz ty kurwa to robisz i... Ale nie w tę stronę, czekaj. Dawaj też teraz przód weźmiemy. <laughs> Ale nie mnie, kurwa.
A czekaj, bo ciebie, ciebie trzymam.
<laughs> Ja po tobie sobie skaczę. To jeszcze tył, co nie? Jeszcze tył. Albo po prostu trzy.
Do przodu teraz pchaj.
Dawaj do boku ją, po prostu i tyle.
No patrz, jedziemy.
Ale do boku jedziemy, kurwa.
Już.
Dobra, trzymaj ją, trzymaj ją jakoś. Na zdrowie. Trzymasz ją? <laughs> Na zdrowie. Dobra, już się wykręci, już się wykręci. Spokojnie. <laughs> Na zdrowie, kurwa. Już się wykręci, zobacz.
Dobra, jestem, kurwa. No to, no wykręcaj. Proszę bardzo.
<laughs> A jak ty potem, kurwa, wejdziesz?
O tak. A jednak nie tak.
<laughs> Czekaj, to ja nie będę tu napierdalał jeszcze, żebyś ty miał szansę wejść. Dobra, ty kieruj, ja cię ten... Znaczy ty... Ty za ster, ja cię będę kierował. No full pizda w lewo, póki co. Jeszcze full pizda, bo się w łódkę wpierdalamy. Prosto. Nie, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. W lewo, w lewo, <laughs> o kurwa, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Oj. Wykręcimy, wykręcimy. Dawaj, dawaj.
Kurwa.
<laughs> Wykręcimy, kurwa.
No to trzeba wysiąść.
<laughs> Wsiadaj.
Jak ty mną kur... No. Ty no, ręka mi się zablokowała.
<laughs>
Oj.
Ja bym się już za główkę wziął.
Ty, czekaj.
Gdzie ty się teraz, kurwa, odrodzisz?
<laughs> Tylko... Dobra, czekaj, czekaj.
No idę wykręcić, no idę kurwa wykręcić, spokojnie.
Nie! A. No i przed siebie dawaj.
Aha!
Przed siebie.
No już, już.
No już, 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 zatrzymaj się.
No dawaj.
Dobra, ale nie odjedziemy stąd, muszę odepchać.
Dawaj. Jak główką napierdalasz to. Dobra, wsiadę, już, już da radę.
Dobra. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze.
Oj kurwa, puściłem.
Jeszcze lewo, lewo, lewo jeszcze. Kurwa, to jest prawo, debilu. No to teraz jesteśmy w piździe. Lewo, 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 lewo! Już! Lewo. No kurwa, w prawo skręca nam łódka cały czas. No lewo, lewo. Prosto, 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 prosto. Dobra. No nie tu! Za mapę zaraz wyjedziemy. Lewo, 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 lewo. Dobra, prosto. Kurwa, w prawo teraz. Teraz w lewo. I puść, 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 puść. Puść!
Już jest sejwik, już jest sejwik.
Dobra, jestem.
Kurwa, jaki, jaki kapitan. Ale nie Morgan.
Ej, patrz na to, co tutaj jest. Gdzie ty poszedłeś?
Co tu jest?
Miejsce do wyjebania cię.
<laughs>
No chodź tu, zobacz, jaka jest idealna deska do skakania tutaj, kurwa. Jest dziura w barierce.
No to se skacz.
Skaczemy.
No nie no kurwa, ja chcę tutaj sobie pooperować. Co ty pierdolisz, że będziemy teraz ten... Czekaj, bo do tyłu za mapę nas... Dawaj za mapę tym kurwielcem.
A, bo teraz jak ja dam do przodu, to skręcimy w lewo. W prawo.
W prawo.
Dobra, bo my działamy na dwa silniki.
A to dawaj może do przodu.
No za mapę już wypadamy, dawaj, dawaj.
Aha.
Zobacz, gdzie jesteśmy.
Ty, ciekawe co się kurwa stanie.
Idź się trzymaj. Ty, patrz tu.
Oj. O ci chuj, ty, nie ma tu nic.
No bo... Zobacz, gdzie ja jestem. Zobacz na mnie, kurwa. Ja za mapę idę.
Widzę cię.
No tutaj zobacz. Widzisz mnie?
No. Ty, a my chyba to zjebaliśmy w ogóle.
Czemu?
Bo sam teraz nie wyjedziesz za mapę. I nam się nie zdespawni.
Wyjadę. Wyjadę spokojnie. Że nie mogę się ten...
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Ja biegnę do ciebie na łódce. Płynę.
Ja dam radę, mordo, zobaczysz. Mam nadzieję, że tego nie zjebaliśmy, ale ja mogę po prostu jedną rączką złapać jedno, a drugą drugie. Tak, no mogę, dam sobie radę. O.
Dobra, czekaj, ja płynę łódką do ciebie.
No już ten, już się łódka się <laughs> spełniła.
O.
O kurwa, ale mnie wyjebało.
Ale naszą łódką.
Ty, co ona teraz jest tak kurwa wysoko? Którą ty łódką popierdalasz? A. Tu jesteś. Ty <laughs> zobacz, gdzie ona jest.
<laughs>
<laughs> Tutaj teraz kurwa wejść nie można, no chuj chodzi. Aha, bo tutaj kurwa ta paleta jest pod nią.
Dobra, trzymaj się mnie.
Czekaj, ja idę na... Trzeba tę paletę <laughs> zobacz sobie pod wodę. Ona spadła na tę jedną paletę. Widzisz? Ale widzisz kurwa czy nie?
No widzę, widzę. Tylko próbuję się tam dostać.
Ty, to my tam kurwa wejdziemy?
Dobra, trzeba to zreset. Tak, patrz, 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 patrz.
Zres, zres...
Tak wejdziemy.
To i tak nie dasz... <laughs>
I weź się na mnie skocz.
Oj, <laughs> nie, czekaj. Aj! Dobra, to jest chyba... Te, dobra, nie, teraz ty tak kurwa robiłeś ile razy, to teraz moja to jest robota, żeby tam skoczyć.
No mówię ci.
To daj mi się za ciebie złapać.
No dawaj.
Czekaj.
No zajebiście, kurwa, się mnie łapiesz.
<laughs> Dobra, poczekaj, się zdespawnię tylko szybko. No nie, i teraz mam kurwa rączkę za głową. Oj.
Hm?
<laughs>
Kurwa, co za debil. No, puść się jedną.
Poczekaj, poczekaj, nareszcie.
I złap się.
<laughs> Ja muszę się oboma złapać, poczekaj.
Dobra, czekaj, Z W na sekundę.
Teraz się, teraz się spróbuję złapać ciebie w tym czasie. No nie, no kurwa mać. O, mam. Dobra, jestem.
To zajebiście. Ja zaraz... No to wciągnij mnie za główkę.
A.
Potrzebne są dwie. <laughs> Nie podłogę, tylko mnie. No. Co ty robisz?
Mam cię?
No trzymasz podłogi!
<laughs> Czekaj, bo spadamy. Podciągnij się, kurwa. Oj, czekaj, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się.
No dawaj! <laughs>
Czekaj.
No. <laughs> A?
Jest, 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 jest.
To my odpłyniemy w ogóle teraz?
Da radę, jak coś, co za mapę znowu się rozpierdoli. Ty kurwa, ale ten, zobacz, taką, na, to, na początku taką łódką musieliśmy taką, potem taką tratwą.
Ty. A, teraz tam, patrz.
Ty dawaj do przodu.
Tam. Dawaj do przodu teraz też. Dawaj do przodu.
Czekaj, trzeba kurwa wykręcić, teraz możemy do przodu. O.
No co ty kurwa robisz?
Czekaj. No poczekaj.
No idź do przodu!
O.
<laughs> Jak tu stamy.
No. Zaraz ty będziesz musiał trochę odpuścić. Dobra, ale nie aż tak full pizda.
No teraz ty musisz trochę odpuścić.
No jak to? Musimy tutaj ten, pomiędzy tym a tym wziąć chyba, nie? No tak.
No nie no, mamy tam dojść na ten.
Teraz ty musisz ten, bo te kontenery może będą nam potrzebne, teraz ty musisz trochę odpuścić. Dobra, już teraz full pizda.
Ta, wjebiemy się idealnie.
No. A coś mi się ten, zobacz, że te kontenery trzeba będzie wziąć i wyjąć. Kurwa, jaki perfekcjonista, ale żeby łódeczki tylko nie ten, nie wziąć i nie rozpierdolić.
No zobacz jakie parkowanie, kurwa.
No i git. O, checkpoincik.
O cię chuj.
Co?
Zobacz, co trzeba zrobić, stary.
O, żeż ty. Trzeba załadować to?
Mhm.
Ja pierdolę. To góra-dół chyba jest.
Ta, to jest góra-dół.
A, to lewo-prawo, zobacz.
A poczekaj, bo nie jesteśmy nad tym.
Czekaj, może ja to ten, ty musisz to chyba zrobić sama, ja to muszę tam ten, zaczepić chyba, nie?
Ja myślałem, że się samo zaczepię, jak w G T A. No ta, bo ty dasz rady to zaczepić. Ja pierdolę. Dobra, zmieńmy się, stary.
Czekaj, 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 kurwa.
Ej, weź mnie podciągnij. A nie, sam się podciągnę.
Dobra, ty jedną stronę, ja drugą stronę. Za wysoko to jest w chuj, no. Obniż to trochę. Wiesz, to obniż. No już powinno być git. <laughs>
<laughs> Trochę nisko.
No trochę weź do, trochę, <laughs> no weź trochę ją do góry, kurwa.
Będzie dobrze.
Ojej. Dobra, ja ci to będę operować, ty to podłączaj. No kurwa mać, no. O. Nie, proszę cię, no kurwa, bany hopem chciałem sobie pójść. Się zjebałem.
Dobra, ja już mam jedno.
A to trzeba zaczepić? Tak dobrze powiedziałem, że to trzeba zaczepić?
No raczej tak. O kurwa, złe zaczepiłem. Ej, dobra, chyba trzeba zakończyć odcinek, bo ja muszę iść.
Jak to iść musisz?
No dzisiaj tata mam urodzinki.
A.
I mamy zjeść tort i, i dać mu prezent. No weź podnieś do góry.
No dobra, no to jak tak. No jednym to nie da rady.
Zobaczmy, czy mi się udało. No dwa co najmniej by musiały być. A może da radę? No dawaj.
<laughs> Ale jest full pizda do góry. <laughs> A wieczorkiem będziesz grać, czy nie?
No tak, tak. Także widzowie, dokończymy ten poziom w następnym odcinku.
Dokładnie. Dobra, no to siema.